Pięknie. <laughs> Złapał, złapał. Ale go uślinił.
No.
Pięknie, woduj go.
Ale fajny grubas, nie?
No, woduj go. <laughs> Graty. Jest!
Jest?
Tak.
Szczupak. Czy sandacz?
Nie wiem. Jest!
Jest? Piękny, szczupak. Spike.
Tak.
Mówiłem, że może
<laughs> Wiedziałeś w drugim rzucie, panie.
Dobra, już się kładę, żeby odebrać.
Co to było? Rura. Siema ludziska, witam was na kanale. Tak, to jest ten rower z TikToka za 50 euro, którym będę robił dzisiaj street fishing. Zabrałem ze sobą parówki, jakieś jedzenie. Będę łowił na hype'a, oczywiście moją wędkę, którą otrzymałem nowiutką. Zobaczymy, czy łowi ryby, jeśli nie, odeślę ją oczywiście na gwarancji, z tego względu, że jak nie złowi ryby, to nie jest wędka pode mnie. Zabieram się i jadę na ryby. Cisnę sobie tu na rowerku, jem sobie bułeczkę z paróweczką, a tu na mnie kumpel czeka. Siemano, jedziemy!
Tutaj mieszkam.
Hype!
Tu mieszkam, mówię.
Tu? Hype! Hype tackle! Leżeć, my na miejscówkę dojechaliśmy, od tego zaczynasz. Ty zaczynasz Savage Gear, zmiana będzie.
Ale zaraz zmiana będzie. Tak.
Łów na hype'a, mówię ci, hype tackle. Ja też mam Savage'a założonego, ale to jest przynęta już końcowej operacji ostatniej. Rozbrajamy, ubieramy i łowimy. Dobra, zaczynamy. Pierwszy rzut. 7,5 grama, przynęta Hype Tackle. Od takiej mam zamiar zacząć. Powiem tak, nie brzmi to bardzo optymistycznie, ponieważ kolega tu mieszka i mówi, że nigdy w okresie zimowym nie złowił tu ryby. Ale ja lubię takie trudne miejscówki, ponieważ chcę pokazać i udowodnić, że potrafię łowić te ryby, nie? Tym bardziej, że miałbym satysfakcję, jeśli bym zrobił to na hype'a, bo wierzę bardzo w te przynęty. Ale zobaczymy, chwilę porzucać. Już wiem, że jest tu płytko. Płyciutko, naprawdę płyciutko. Czuję, że na tej miejscówce pokażę, co potrafię. Pierwszy rzut. Nie no, patrz.
70 plus, panie.
Szczypce? Dać szczypce?
7. Opa. To jest tak, odkąd? Od czerwonego czy do końca mam dawać?
Od zera.
Czyli tu od
Od zera tu.
Od początku.
tego. 65, kurwa.
65.
No.
Pięknie. <laughs> Złapał, złapał. Ale go uślinił.
Dobry.
Pięknie. Woduj, dranie.
Ale fajny grubas, nie?
No, woduj go. <laughs> Graty. Jest!
Jest?
Tak.
Szczupak. Czy sandacz?
Nie wiem.
Sandacz. Sandacz!
Masz podbierak?
Dawaj podbieraj.
Ale zawalił. Spadł.
Spadł!
Spadł. Nie miałem podbieraka, ale był, widziałeś.
Ja cię Widziałem, no.
A, szkoda. No był sandacz taki, myślę, z 60. No niestety, spadła ryba, podbierak był trochę za daleko, ale to nic. Czekamy na inne sandacze. Trzymajcie kciuki. Będą jeszcze, Grzesiu, sandacze?
Mam nadzieję.
Dobrze, że chociaż go zobaczyliśmy, nie? Bo byś...
Tak.
Ale sieknął tak, że hitnie.
Tak? Porządne branie. Bez pierdolenia.
No.
Opadł.
Jest ryba, kolejna.
Nie wiem, czy sandacz? Może być sandacz, bo bije głową tak jak sandacz. Z pierwszego opadu, panie kurwa.
Podbierzesz mu?
No. Sandacz. Przestał walczyć, płynie w moją stronę. Z pierwszego opadu. I na którą przynętę? Jak mówisz, Mikołaj?
Dalej moja?
Na twoją. Tak.
To jest ten McFree, czy co to masz?
To jest Abu. Fajny ty, zaczął murować. Tam okoń, ty, myślałem, że okoń. Ale ładny.
Nie. Sandaczyk.
Fajniusi. Kolejny fajny sandacz.
Fajnie.
Z pierwszego opadu.
No i bardzo ładnie.
Dziękuję. Z 60 może mieć 3, 2.
Jest.
Jest.
Jest, proszę.
Zapierdolę idealnie.
Trzymaj telefon jego.
Laj, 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 laj. Tarara, ta. Pa, param, pa, pa. Pam, param, pam. To jest tako. Pyk. 62, jak mówiłem, nie?
62.
No i dobra. Puszczamy. Łobuza, na główeczkę.
Pięknie.
Dziękuję. I tak bym się jej nie oddał.
Ryby się odpaliły, więc co trzeba? Trzeba zacząć łowić.
No co ludziska, zmieniamy miejsce, ryby przestały brać. Szkoda tej rybki, która spadła. Ale nie poddajemy się, Grzesiu na razie rządzi. Widzę, że tu robi nam robotę. Także będzie...
Rządzi jak zawsze, kurwa.
Tak, to jest mistrzunio profesor.
Mistrzunio rządzi. Ja
Grzesiu, pokaż palca, co ci zrobił sandacz.
Co?
Patrzcie, żeby nie upuścił sandacza, chłop kolcem się ukuł i go wrzucił do wody, żeby rybie się nic się nie stało.
Troszkę spuchnięty.
Zostawcie dla niego obserwację. Chłop tak poświęca się dla ryb, że woli zostać zgwałcony niż kurde zraniony, niż rybę zranić.
Pierwszy rzut i od razu ryba.
Dobra, patrzcie, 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 co on robi. Jaki jest z tego wniosek, że trzeba zrobić tak jak on. Rzucać podobnie. Patrz, jak on imituje larwę robalka. Co ty imitujesz, Grzesiu? Ty imitujesz zdychającą rybkę.
Ja? Tak.
Grzesiu, ty się tam zmieścisz? Ale fajnie. Tam można palić blanty. Ale faza. Złów rybę.
Bardzo chętnie. Rzuć też chyba pani. Pod drugi murek. Ja. Dawaj, twoja kolej. Rzut powiem ci spod jajka masz średni, nie? Ogólnie.
No. No widzisz, co technika, to technika. Jest!
Jest? Piękny, szczupak. Pajk. Haha.
Tak.
Mówiłem, że może być ryba?
<laughs> Wiedziałeś w drugim rzucie, panie.
Dobra, już się kładę, żeby go odebrać. Opa. Pięknie.
Co to było? Rura. <laughs> Ale jaja. Szok.
Mówiłem ci, że to może być ryba?
No mówiłeś.
Czekaj, czekaj, żeby ci ten.
Ale się kotłuje. Dasz radę?
Myślę, że tak. Czekaj, on jeszcze... Uważaj, bo łańcuch nie ten nie przetarł.
Spoko, to tylko szczupak. Rybę mam. Tak. Taki nieduży, ale jest.
Co?
<laughs> Jest.
Co mówiłem?
Że tu będzie ryba.
<laughs> I tam też będzie ryba jeszcze.
<laughs> Piątka.
<laughs> Proszę.
A ładnie wcięty. Wyczepiaj go od razu, jak już go masz w ręce. Ja go nie tykam.
Co? No.
No, czekaj, albo zdjęcie. Taki szczupaczek nie mierzę go z 75 może, nie?
Będzie miał 75.
Piękny. Ale nie męczymy rybki. Niech zmyka. Puścimy go może tam, niech idzie, nie?
Nie, tutaj, spokojnie z powrotem. Czekaj chwilę.
O.
Dobra. Piąteczka.
Piąteczka, jedziemy dalej.
Okej.
No tu sandacz się spiął, tutaj szczupak, czyli coś się dzieje. Ruszamy z chłopakami jeszcze, zobaczyć, może coś się trafi. Ale fajny, fajny wypadzik. H5, czyli nie zrobię zwrotu Majkiemu, bo było to w planach. Wypadzik. Rybka złapana jest pięknie. Jest wojna. Są polegli. Ale chaty piękne, co?
To piękniusia, ale widzisz też nowoczesna taka, nie?
Open the door. Kończymy tą nierówną walkę. Sandacze totalnie poszły spać. Tu jeszcze testuję mojego kija. Profesjonalny wędkarz, amator. I co oceniasz tego kija? Powiedz.
Kijek jest, to jest magia dla mnie w rękach chyba.
Dobry, dobry kijek? Mówi, że kijek jest dobry, tylko łowiący trochę słaby, ale nad tym popracujemy i mam nadzieję, będzie pięknie. Zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie, że macie kod rabatowy HT Mike. Po wpisaniu na plecionie będziecie mieć aż 10%. To jest chyba masakra, nie? Także zastanówcie się sami, czy warto. Zobaczcie, czy kod działa. Na pewno na te nowe, najnowsze wędki nie działa, bo one są już przecenione prawie o połowę. Także jest jak jest. Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!